Jestem Fery i dzisiaj będziemy grali w Movie Star Planet. Tak. Pozdrawiam Diabla 1 i sorry, że nagrywam telefonem, ale <coughs> jestem jeszcze chora. Poczekajcie chwilę, ja tylko tutaj wpiszę. Okej, już jestem i tutaj widzę, moja koleżanka napisała mi: pozdrawiam YouTube'a. Ja ją też pozdrawiam. Koleżankę. Dobra. Okej, no. Ciebie. Okej, tak. I tak, coś mi się stało z guzikiem przyciskania, wyłączania. Okej, po co ja to mówię, jak nagrywam na Movie Star Planet? Zobaczymy, co mam coś w skarbonce. O, mamy. To sobie weźmiemy. Dzięki. Proszę bardzo. Nie wiem za co, ale jeśli mnie mało słucha, to sorry, bo ja nie mogę mówić, bo mam strasznie gardło mnie boli. Także, okej. I dawajcie pozdro, zapraszajcie mnie do znajomych oczywiście. I jedynie kłopot, że już muszę kończyć, ponieważ to by musiał być krótki. No, czekajcie. Okej. Dobrze. Ścina mi. Nie wiem. Nie wiem szczerze. Nie wiem. Czy ja nie umiem pisać? Rozmazany trochę trudno. 15% baterii mam, także no jakoś damy jeszcze radę to zrobić, oglądnąć, zrobić. <coughs> Przepraszam was, bardzo was przepraszam. Bardzo przepraszam tych osób, które mają teraz słuchawki. No, widzicie tam kawałek bloku. Gdzieś tutaj, nie, czekajcie, bo zasłoniłam mam telefonem i ręką. No, tam jest kawałek mojego pokoju. Bo teraz akurat jestem u babci. O, tak, już też to oglądać, spoko. I w ogóle możecie mnie nie słyszeć, ale <clears throat> mnie tak bardzo ręka boli od już tego nagrywania. Okay, no to przyjdziemy do sklepu i kupimy sobie coś. Zobaczymy. Dobrze. I w ogóle mój Facebook. Dobra. I dzisiaj dla takiej fajnie zmyły zgłosimy sobie kogoś. Nie no, zgłosimy taką dziewczynę, bo ona po prostu... Poczekajcie. Okej, ja już kończę odcinek niestety. Pa, pa.